Nareszcie. Mogłeś mnie uprzedzić.
Przepraszam, ale strasznie dużo się działo.
Chodzi o Leona. Spał do 12 i wstał tylko dlatego, że mu kazałam. Dzień dobry. Robię pranie. Masz coś? W ogóle nie liczy się z innymi. Wszędzie robi chlew. Połączenie skunksa, leniwca i trąby powietrznej.
Przepraszam, zapomniałem, że nie masz doświadczenia z nastoletnimi chłopakami.
Już zdążył zrobić syf w pokoju.
Właśnie zaczęłaś nowe życie jako macocha, ale nie przejmuj się, ogarniesz to. Ucz się od mistrza. Ej! Cześć, Bzyczku. Jak leci? Pogadajmy. Ty i Zuzka.
Nie ma o czym gadać.
Wręcz przeciwnie, jest.
Byliśmy ostrożni, jeśli o to się martwisz.
O to i o kilka innych rzeczy.
Ale tata, to jest moja prywatna sprawa. Czuję się niekomfortowo, okej?
Leon, siadaj.
Wszystko jest spoko, nie ma o czym gadać.
Leon!
Sorry.
Ucz się od mistrza.